Prawa natury się nie zmieniły od tysięcy lat.
Nie patrzę na niego.
Albo ty zjesz, albo ciebie zjedzą.
Okej, posłuchajmy.
Hodowanie zwierząt, kurczaków, które się, się zjada, czy krów na burgery, to jest też krzywda zwierząt?
Tak. No oczywiście. Ja w ogóle nie mam żadnych wątpliwości.
I dlaczego dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi to akceptuje, wybiera takie mniejsze zło?
Bo świat jest, świat jest jaki jest.
No właśnie, świat jest jaki jest. Nie patrzmy na niego przez różowe okulary.
Ale no nie, nie patrzę na niego przez różowe.
Świat jest inny. Prawa natury się nie zmieniły od tysięcy lat.
Nie patrzę na niego.
Albo ty zjesz, albo ciebie zjedzą.
Przyznam się szczerze, że gdy słyszę sformułowanie prawa natury, to nie bardzo wiem, co mam myśleć. Bo o jakich w zasadzie prawach mowa? Czy są jedne i niezmienne? A jeśli tak, to skąd o nich wiemy? A tym bardziej zasadne pytanie, dlaczego powinniśmy się nimi kierować? No bo przeważnie jest tak, że jak ktoś się powołuje na te mityczne prawa natury, to niemal wyłącznie w przypadku działań, które chce usprawiedliwić, ale niekoniecznie te same prawa natury chce stosować do wszystkich innych ludzkich aktywności. Ale to temat na inne nagranie. W tej wypowiedzi dużo bardziej interesująca jest sugestia pana Możdżonka, polityka Konfederacji, jakoby prawo natury brzmiące zjedz albo ciebie zjedzą dotyczyła hodowli zwierząt. No bo pytanie brzmi, kto nas zje? Kury? Krowy nas zjedzą? Przyznam się, że zupełnie tego nie rozumiem. Zabawne jest też to, że nawet jakby kury jadły ludzi, to hodowla polega na tym, że człowiek sztucznie rozmnaża te ptaki, więc to człowiek odpowiada za ich liczbę, a przestając je hodować sprawiłby, że nie musielibyśmy się obawiać zagrożenia ze strony ludożernych kurczaków. Tak przy okazji, bo niektóre osoby twierdzą, jakoby zjadanie kurczaków ograniczało ich liczbę, to warto wiedzieć, że współcześnie doprowadziliśmy do sytuacji, że ptaki hodowane na pożywienie stanowią siedemdziesiąt procent wszystkich ptaków, a dzikie ptaki zaledwie trzydzieści procent. Jeśli więc ktoś twierdzi, że troszczy się o przyrodę, to w tym samym czasie powinien zdecydowanie przeciwstawiać się przemysłowej hodowli zwierząt.